Albert Sosnowski wrócił na ring i walką, która chyba jednak nie do końca spełniła twoje oczekiwania, no bo za dużo sobie nie poboksowałeś.
No na pewno tak, natomiast odkryłem, że Dragon nokautuje wzrokiem, nie? Że moje spojrzenie jest na tyle efektywne, że przy kolega przy odejściu w tył skręca sobie nogę, więc niech wszyscy uważają, bo mam ukryte, ukryte jeszcze specjalne broń w swoim repertuarze. Natomiast wiadomo, nie, nie jestem do końca zadowolony, bo chciałem poboksować, chciałem troszkę sprawdzić, zobaczyć, żeby, żeby puściło mi przede wszystkim to spięcie, które mi zawsze towarzyszy, troszkę tej nerwowości, gdzie myślę za bardzo, co chcę zrobić, a brakuje tego luzu, tego szybkości, a wiadomo, że bardzo trudny pojedynek przede mną wkrótce i przydałoby się kilka rund więcej. Natomiast no, zwycięstwo jest najważniejsze. Zwycięzcy tworzą historię i zwycięzców się nie sądzi, więc tak się stało, a nie inaczej. Wiadomo, przydałoby się więcej czasu, żeby poboksować, przygotować się, zobaczyć, nad czym jeszcze trzeba pracować. No teraz będę musiał się skupić na sparingach, ale przede wszystkim najważniejsze było dla mnie ta otoczka, to poczucie sali, wrócenie emocji, dogrzanie się w szatni, wypośrodkowanie czasu podczas rozgrzewki. Okazało się, że faktycznie muszę jeszcze nad kilkoma sprawami popracować, ale cieszę się, że wiadomo, szczęśliwie szedłem z ringu, nic mi się nie stało. Wygrałem tą walkę troszkę w taki sposób, który nie za, nie za bardzo mnie zadowala. Natomiast przede wszystkim też duża radość, że nie wypadłem z ringu, więc jest okej.
Powiedz, skąd y, pomysł na wybór piosenki, przy której wyszedłeś?
Okay. Powiem szczerze, że słuchałem z kolegą ostatnimi czasy takich starych nagrań i właśnie wpadło mi, że jednak Edyta Geppert, Kocham cię życie, są bardzo fajny przekaz tych słów i mam nadzieję, że publiczność od razu bardzo spontanicznie zareagowała, bo wydaje mi się, że ogólnie przekaz jest taki, jaki powinien być, że każdy powinien cieszyć się życiem, wyciągać z niego jak najwięcej, bez względu na to, co robi. Ja zajmuję się boksem i chciałem, żeby ta piosenka troszkę we mnie właśnie naładowała mnie takimi pozytywnymi fluidami, a nie jakieś mordobicie, tylko po prostu radość z tego, że mogę boksować, jestem dobrym, szczęśliwym facetem i cieszę się, że mogę pokazywać swojej publiczności to, co kocham robić.
Wspomniałeś o tej nerwowości trochę, no i faktycznie ten początek było widać, że jesteś taki trochę elektryczny, nazwijmy to.
Tak, nawet przyjąłem kilka ciosów, więc no to jest nie, nie, niezła, niezła, niezła materiał do, do, do pracy, no bo wiadomo, że z Andrzejem nie mogę pozwolić na przyjęcie jakichś mocnych ciosów, bo jednak Andrzej dużo mocniej bije. No natomiast widać, że Włodek nie był super przygotowany, no bo jednak te moje ciosy, nawet którymi go trafiałem, to nie były jakieś to super ciosy po jakichś super reakcjach. No ale nie, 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 nie ode mnie zależy dobór przeciwników. Chciałem mieć przeciwnika na powrót, zdając sobie sprawę, żeby nie nabawić się kontuzji, no bo Andrzej Wawrzyk jest dużym wyzwaniem. Wiemy, że ostatnio miała taką miejsce sytuacja, kontuzja Rafała Jackiewicza przed walką z, z Kamilem Szeremetą, ale no co, no jestem zwycięzcą, cieszę się z tego, biorę się do pracy, bo dużo przede mną naprawdę jeszcze wylania potu. Wstępnie mam już dogranych fajnych sparring partnerów i będziemy szlifować, żeby, żeby oszukać Andrzeja i wygrać z nim w ringu.
Mhm. A ta dzisiejsza wygrana w pierwszej rundzie to była jakaś wiadomość dla Andrzeja, że jeszcze e, Albert się nie skończył?
Nie, nie była to żadna wiadomość. Na pewno była to wiadomość dla mnie, że, że jednak jeszcze potrafi boksować, potrafi wytrzymać to ciśnienie. Wiadomo, troszkę wolno się może rozpędzam, więc to tym bardziej była dla mnie taka wiadomość, żeby wyciągnąć wnioski, żeby od początku uważać, od początku raczej wejść w walkę w troszkę inny sposób niż tutaj. Natomiast dla Andrzeja nie ma żadnej wiadomości, taka jest wiadomość taka, żeby trenował i był przygotowany na sto procent, bo ja wyjdę do ringu z nim wygrać. Wiadomo, może być to trudne zadanie i może teraz część sobie myśleć osób, że rzucą słowa na wiatr, ale niech się szykuje, bo, bo dostanie łomot. łomot.